Dzisiejsze zawody to próba siły woli i blasterów, i mieczy świetlnych, i błyskawic, i wszystkiego, czym można okaleczyć wroga.
Teraz się pyta wprost, kurwa, nie? Wal! Łatwo. No i tak to lubię. Takie zabawy także tego.
Gej.
S. <clears throat> Halek jest na środku, czaisz to? Ja pierdolę. Nara. Ojej.
Dowódca rebeliantów nieaktywny.
No, także tak.
Ojej. Popłakał się.
O.
Ojej.
<laughs>
A co tam grałeś dzisiaj w War Thundera 5 godzin, kurwa? Jakiś event?
Ile? Co?
No.
Co patrzę? Co? Co podglądałeś? Co? Nie, żaden event, coś tam sobie z tym jednym gościem grałem. Też jak ta gra jest po prostu czasem włączona, a nie, że gram, kurwa, nie?
No.
Ale coś tam chciałem to robić do filmu, żeby nagrać, nie? Zanim tam podniosłem jakiś pojazd w BR-ach wyżej. A grała się wybitnie, wybitnie chujowo. A więc to kurwa. Poszliśmy sobie z Izakiem potem jeszcze na chwilę z ciekawości na abeki. Na abeki lotnicze, na 11-0, kurwa. Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Ty wiesz, że tam ludzie rakieta za rakietą, jedna za drugą puszczali, kurwa, chuj wie co się działo, taki rozpierdol jak chuj, ja pierdolę po prostu, nie, kurwa.
Jest Hanek jest na środku jak coś.
No jest, ale z chęcią bym tam poszedł.
Ja z chęcią wciągam właśnie kanapeczkę.
Dzban tam nadal stoi? Czy gdzie on jest? Tam próbuję skoczyć do ciebie.
Zrobię, co muszę.
No jest. Czy on tu wejdzie? Ty, on tu wejdzie. Ja pierdolę. Daj mu wejść.
Niewielkie zagrożenie.
No kurwa, plecami bił, kurwa, Na pałę, dawaj, Łukasz, Łukasz, na pałę, dawaj, Łukasz, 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 kurwa, Łukasz.
Jedi poległ w walce.
O, już?
Down jebany. I to ten lepszy był, kurwa, tak? To ten co się pluje, no tak! I ja pierdolę, to ten siódmy level, a więc wyszedł, ojej! Ojeju.
O, już.
<laughs> Tyle tego kolegę w Hanie przeceniam, na Hanie przeceniam, kurwa, chyba. Detonicę tu rzucił, ja pierdolę po prostu. W pizdę zestrzel. No fajne duszenie, kurwa. Gdzie on jest? Lol. Aha.
Ja pierdolę.
<laughs> Dobra, super, out chyba, <laughs> kurwa, łatwo.